No jesteśmy. Zima jak cholera, śniegu dużo, ale przynajmniej kurczę, e, nie mogę tego pokazać, no bo tutaj nie ma za bardzo komu kręcić z boku, ale byłem dzisiaj na placu ex-Tesco w Gorzowie. E, nie dzisiaj. Nie, no dzisiaj też w sumie. <laughs> Dzisiaj, dzisiaj przedwczoraj, przedwczoraj na ostro. No powiem, powiem wszystkim, że kurczę, no widok niezły. Yy, oczywiście kupę B M W na placu. E, fajnie tyłkami zarzucali i pojechałem potestować też swój samochód. No to fa-, fajna naprawdę zabawa jest w śniegu. E, no ja tak nie chcę katować samochodu, ale z dziesięć piętnaście minut to, to, to pojeździłem. Dzisiaj dwa za-, zarzucenia, bo to w biały dzień, mm, nie ma co tam kombinować, no bo wiadomo, e, żeby nie przesadzić trochę, ale w międzyczasie któregoś tam dnia, e, złożyłem lusterko prawe. No i niestety one chyba mają jakiś feler w sobie albo z wiekiem się wyrabiają. No i jest sflaczałe po prostu lata, no, znaczy może nie aż tak mocno, ale, ale ja nie mogę ustalić w odpowiedniej pozycji, bo tam jest taki, taka blokada chyba, czy coś takiego. No i te, ogólnie nigdy głębiej nie grzebałem, co tak naprawdę jest tym mechanizmem, który blokuje te lusterka. No i przyszedł dzień taki, że po prostu, aha, dlaczego nie grzebałem? Bo miałem inne na podmianę, inne sprawne. No to jak zrobiłem lusterka elektryczne, to pozamieniałem tam, co te filmy były, no ale kurde, jest, jest sytuacja jaka jest. Słabo się z tym jeździ, okej, jak szybko w trasie nie jadę setką czy tam więcej, no to te lusterko tutaj tak po mieście to tam daje radę, ale to wiadomo jak to jest. Sam, w samochodzie musi grać, a tym bardziej jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. No i co? I jedyne co mi zostało, no to do mojego magazynku zejść. Akurat tu mam na miejscu, nie tam gdzie, gdzie rzeźbię samochód, ale lusterka już po całym, po całej akcji zebrałem ze sobą. Zszedłem dzisiaj do piwnicy, no i mamy taki moment właśnie, w którym kurczę, yy, muszę, to jest moje, te, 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 co kupiłem na wymianę tutaj tego prawego lustra z napisem ten, e, że zbliżający się obiekt jest bliżej niż myślisz, coś w tym guście. Yy, no i wiadomo, pozamieniałem i tak dalej. No i tutaj pies jest pogrzebany. Zaraz.
Klucze już są, wszystko jest w tym mechanizmie. Co tam się dzieje w środku, czemu to jest takie słabe, bo z lewej strony też to miałem. No ale mówię, wymieniłem z innego lustra i było git. Myślałem, że to generalnie tak mi nie zajmowało to głowy, myślałem, że to jest nierozbieralne, ale dzisiaj zszedłem do magazynku i patrzę, kurczę, no przecież to jest wszystko do wyciągnięcia, co strasznie się ucieszyłem, bo e, kolejny raz w tyłek, że tak powiem, e, mieć coś, no to trochę szkoda. E, no bo się na, trochę narobiłem, tam zmieniałem, zmieniłem lustro, ale kurwa, teraz mi się przypomniało, że ja będę musiał i tak i tak wyciągnąć. No dobra, to już sobie sam odpowiedziałem na pytanie w tym momencie. Dobra, nie ma się co dołować. Kolejna robota. Yy, trzeba będzie solidnie rozgrzeć tamto lustro. Znowu rozkręcić i, i reszta będzie, reszta będzie bajeczna, ale yy, no ale robota mnie czeka, no. <laughs> Już nie da się oszukać. No dobra, to ja może opowiem, co tutaj jest do zrobienia. Żeby to działało, no to jest proste jak drut, jak tutaj widać. Ta śruba, tutaj ta śruba, ta śruba i ta. I to całe powinno ładnie wyjechać z obudowy. To muszę wykręcić, ale to rozgrzeję. Tutaj rozwiercałem śrubę, bo ona po prostu jest zapieczona. No ale rozwierciłem, wyciągnąłem co potrzebowałem i tyle. Teraz mamy sytuację, kiedy to trzeba będzie doprowadzić do, do porządku. No to już od razu za ciosem wypsikam to yy, ładnie tym yy, penetrusem. <laughs> Yy, Zobaczę jak też z wiązkami tutaj, yy, z wyciągnięciem tego, bo tam będę musiał to zmienić. Wiązkę przepuścić. Tą... Chociaż ta jest z grzanym lustrem. Ta jest od grzanego lustra. Nie. Ta, ta jest właśnie wersja moja, czyli tą od Bachy wsadziłem tutaj. Mhm. Dobra. Czyli to jest lipka. Dobra, czyli będzie trzeba wymienić silnik. Ten, który tam jest. Yy, i to dołożyć do całości. Wyciągnąć niestety, co będzie znowu ryzykowne. Yy, ale to trzeba będzie bardzo, bardzo powoli zrobić. Ale na szczęście wprawa jest, więc powinno pójść. Mam nadzieję, zaraz, mam nadzieję, nie mam nadziei, tylko ja gdzieś to po prostu mam. Mam. Trzeba obejrzeć, jak ta ramka po grzaniu wygląda.
A wygląda fajnie. Nie jest krzywa, nie jest, nie jest po prostu przepalona. Dobra, ja to wszystko obmyję. Czyli będzie cały komplet. Zaraz tu jest napisane. Nie, tutaj są tylko z jakiego materiału P P zrobione. A tu mamy, bo ja nie widzę. Też P P. A jest, dobra. Prawa. Yy, mamy. Że prawa strona i to się zgadza. Dobra, czyli jest ok. Dobra, tu jest cały komplet. To do, idzie do mycia dzisiaj. Yy, oczywiście teraz tego nie będę robił. Chociaż kurde, jak się uprę, to zrobię, kurde. Yy, mają plusy iść. No to jeszcze może zimą pokręcę jakieś filmiki. Mhm, dobra, te trzpienie to wiem, o co chodzi. Dobra, generalnie to się kwalifikuje do wyciągnięcia i do rozpinowania. Tak, to rozpinuję chyba, bo to jest mało roboty. Tam jeszcze coś pamiętam, że musiałem podmienić. Ta stópka mi się nie podobała, ale to mam od Bachy oryginał. Ona jest tam taka, tutaj jest taka jakby kurczę z glasfibru robiona i niedotarta. I to jest właśnie od Outbacka, a, a w Bacha były takie gładsze i to jest też minimalna detal, detal różnica. Więc jak ktoś będzie miał tylko jedno lustro do wymiany, to też sobie warto spojrzeć, czy, czy po prostu, ja już kiedyś chyba o tym mówiłem, jak przy okazji wymiany tamtych, yy, tamtych trójkątów, lusterek i tak dalej. Yy, no i tyle, no, także tak to będzie wyglądało. Dobra, zaraz dokręcę drugi film.